Księżyc Powiśla oddychał elegancją tego piątkowego wieczoru, jak zawsze, gdy czeskie kryształowe żyrandole odbijały złote światło na kieliszkach Baccarat i talerzach z porcelany Limoges. Restauracja zajmowała parter secesyjnego budynku przy ulicy Wioślarskiej, tej arterii, gdzie polskie pieniądze spotykały się z międzynarodowym blaskiem. Stoliki były prawie wszystkie zajęte. Dyrektorzy świętujący milionowe kontrakty, dziedziczki prezentujące najnowsze torebki Hermes, dyplomaci szepczący o porozumieniach między kęsami foie gras. W centrum sali stolik numer 12 przyciągał uwagę. Eryk Weiss przewodniczył uroczystości ze swoimi partnerami. Jego donośny śmiech konkurował z brzękiem kieliszków Dom Perignon. W wieku 38 lat Eryk miał tę stałą opaleniznę kogoś, kto dzieli czas między Cancun a Aspen, nienagannie ostrzyżone blond włosy, a Rolex Daytona na nadgarstku ważył jak oświadczenie. Jego imperium funduszy inwestycyjnych obracało miliardami, a on dbał o to, by wszyscy o tym wiedzieli. Jeszcze jedna kolejka, żeby uczcić naszą nową umowę z Chińczykami. Eryk uniósł kieliszek, jego głos przecinał sąsiednie rozmowy. 200 milionów dolarów, panowie, 200 milionów. Wiktoria Nowak podeszła do stolika z wyważoną tacą. Jej kroki były miarowe, jak u kogoś, kto nauczył się nawigować między nadętymi ego, nie wzbudzając fal. 26-latka z czarnymi włosami upiętymi w nieskazitelny kok, czarny uniform podkreślał wyprostowaną postawę, którą matka zawsze uważała za jedyną rzecz, której nikt nigdy jej nie odbierze. Pracowała w Księżycu Powiśla od 2 lat, odkąd musiała przerwać studia na kierunku filologia angielska na Uniwersytecie Warszawskim. Państwo sobie coś jeszcze życzą? Zapytała nienaganną polszczyzną, jej głos był neutralny, lecz wyraźny. Eryk odwrócił się do niej. Jego niebieskie oczy zatrzymały się o sekundę dłużej, niż wymagałaby tego profesjonalna etykieta. Mówi pani po angielsku, kochanie? Zapytał po angielsku z silnym amerykańskim akcentem. Tak, proszę pana, odpowiedziała Wiktoria po polsku, zachowując protokół restauracji. Ach, ależ to marnotrawstwo. Eryk odwrócił się do swoich towarzyszy, jego uśmiech był zbyt szeroki. Założę się o $1000, że nie zdoła obsłużyć całego naszego stolika perfekcyjną angielszczyzną. $1000, natychmiast, gotówką. Cisza zapadła w sali niczym ołowiana kurtyna. Rozmowy zamarły w pół zdania. Widelce zastygły w powietrzu. Nawet muzyka w tle, dyskretny francuski jazz, zdawała się ucichnąć. Przy pobliskich stolikach twarze odwróciły się z tą mieszanką zażenowania i chorobliwej ciekawości, która towarzyszy publicznym upokorzeniom. Wiktoria poczuła drżenie w palcach, nie ze strachu, lecz z tego zimnego gniewu, który nauczyła się poskramiać od dziecka, kiedy to szkolni koledzy szydzili z jej łatanych butów.
Taca ciążyła jej w dłoniach, zimny metal dotykał pocących się dłoni. Czuła na sobie wzrok wszystkich, sparaliżowanych kelnerów, zamożnych klientów oczekujących widowiska, Anny przy barze, asystentki menadżera, która gryzła się w wargę, wyraźnie rozdarta. Panie Weiss. Anna zbliżyła się, jej głos napięty, choć próbowała nadać mu łagodności. Może moglibyśmy... Nie, nie, droga Anno. Eryk uciął jej wypowiedź ekspansywnym gestem. To tylko zabawa, przyjacielski zakład, prawda? Spojrzał na plakietkę Wiktorii. Wiktoria, co za piękne imię. Więc, Wiktorio, co pani na to? $1000 za 5 minut pani czasu. Wspólnicy Eryka roześmiali się nerwowym śmiechem, typowym dla tych, którzy nie chcą sprzeciwiać się szefowi. Jeden z nich, otyły mężczyzna z sygnetem absolwenta MIT, dodał: Eryk, przestraszysz dziewczynę. Przestraszyć. Eryk udawał zaskoczenie. Oferuje jej to, czego prawdopodobnie nie zarabia w miesiąc. To szansa. Wiktoria wzięła głęboki oddech, powoli wciągając powietrze do płuc. Pomyślała o Filipie, swoim 11-letnim bracie, śpiącym w dwupokojowym mieszkaniu na Pradze Południe. Pomyślała o piętrzących się rachunkach, o opłacie za jego szkołę, której termin mijał za 3 dni. Pomyślała o swojej matce, zmarłej 4 lata temu, która zawsze mawiała: córko, twoja godność to jedyne, co zabierzesz do grobu. Wie pani, z kim pani rozmawia? Eryk pochylił się do przodu. Drogie perfumy, Tom Ford Oud Wood, wypełniały jej przestrzeń osobistą. Obracam większymi pieniędzmi w ciągu jednego dnia, niż ludzie tacy jak pani widzą przez całe życie. To właśnie wyrażenie ludzie tacy jak ty wszystko przesądziło. Wiktoria wyprostowała ramiona z precyzyjnymi ruchami, postawiła tacę na bocznym stoliku i spojrzała Erykowi w oczy. Kiedy przemówiła, jej głos był niski, lecz krystalicznie czysty. Najpierw po polsku. Przyjmuję pański zakład, panie Weiss. Sala wstrzymała oddech. Eryk mrugnął, zaskoczony jej spokojem. Znakomicie. Panowie, mamy przedstawienie. Ale Wiktoria nie skończyła. Zrobiła krok naprzód, skrzyżowała dłonie przed ciałem z wyuczoną elegancją, a potem przeszła na angielski. Angielski bez skazy, z dykcją, która zdradzała lata starannych studiów. Mr. Weiss, you asked if I speak English. The answer is yes, I speak English, Spanish, and I'm currently learning French. I studied English literature at Uniwersytet Warszawski for 3 years before financial circumstances required me to prioritize supporting my family. I've read Shakespeare in the original, discussed Faulkner's Stream of Consciousness with professors who've lectured at Oxford, and I can quote T.S. Eliot's The Wasteland from memory.
Uśmiech Eryka zaczął się wahać. Cisza w restauracji stała się gęsta, elektryzująca. Wiktoria kontynuowała, jej głos nabierał ostrza uprzejmej ironii, która raniła głębiej niż jakikolwiek krzyk. I serve tables not because I lack education or ambition, but because dignity exists in any honest work. The $1,000 you're offering, it would indeed help with my brother's school fees. But I won't dance for it like a trained seal. I'll earn it by doing exactly what you asked, serving this table in English with the professionalism you seem to think can be bought. Twarz Eryka przeszła przez serię barw, od sztucznej opalenizny, przez róż, aż po czerwień, która wspinała się z kołnierzyka jego garnituru Ermenegildo Zegna. Mężczyzna z MIT odchrząknął nerwowo. Ktoś przy odległym stoliku upuścił łyżkę. Metaliczny dźwięk rozniósł się jak strzał w ciszy. Zatem Wiktoria kontynuowała po angielsku, biorąc bloczek zamówień z taką samą spokojem, z jakim bierze się broń. Shall we proceed with your order? I believe you gentlemen were discussing the wine selection. Might I suggest the Chateau Margaux 2010? It pairs excellently with ego deflation. Ze sali wydobył się dźwięk. W połowie dławienie się, w połowie stłumiony śmiech. Eryk otworzył usta, zamknął je, otworzył ponownie. Jego partnerzy patrzyli wszędzie, tylko nie na niego. Władza zmieniła właściciela tak całkowicie, że powietrze wydawało się inne, lżejsze po jednej stronie sali, cięższe po drugiej. Ja, zaczął Eryk, wracając do polskiego, próbując odzyskać jakąkolwiek kontrolę. Po angielsku, panie Weiss. Wiktoria delikatnie mu przerwała. You wagered $1,000 that I couldn't serve your table in English. I intend to earn that money fairly. Zza baru Anna obserwowała to z mieszaniną przerażenia i podziwu. Znała Wiktorię od 2 lat. Widziała, jak koleżanka znosiła trudnych klientów, natarczywe dłonie, nieprzyzwoite propozycje, zawsze z tą cichą godnością. Ale to było inne. To było jak oglądanie, jak ktoś zamienia wodę w wino, a może wręcz przeciwnie, zamienia drogie wino Eryka w gorzką wodę. A teraz, Wiktoria kontynuowała z gotowym długopisem, have you gentlemen decided on your main courses? The chef's special tonight is roasted duck with a cherry reduction, though I suspect some of you might be having crow instead. Mężczyzna z MIT naprawdę się roześmiał tym razem, krótkim śmiechem, który próbował zamaskować kaszlem. Eryk zmierzył go wzrokiem, ale szkody już zostały wyrządzone. Cesarz był nagi i wszyscy mogli to zobaczyć. Już zamówiliśmy, zdołał powiedzieć Eryk, jego głos tracąc tę megafonową jakość, którą miał wcześniej. Doskonale. Natychmiast zajmę się pańskim poprzednim zamówieniem.
Wiktoria odpowiedziała, czyniąc niewielki ukłon, który jakimś cudem wydawał się bardziej ironiczny niż pełen szacunku. Ach, panie Weiss, $1000? Wezmę gotówką, tak jak pan zaproponował. Szkoła mojego brata nie przyjmuje kart kredytowych za zaległe opłaty. Odwróciła się i ruszyła w stronę kuchni, każdym krokiem odmierzanym, z wyprostowanymi plecami, pozostawiając za sobą stół potężnych mężczyzn, którzy zdawali się skurczyć w swoich markowych garniturach. Sala restauracyjna jeszcze przez kilka sekund tonęła w ciszy, po czym powoli rozmowy zaczęły się na nowo. Ekscytujące szepty, stłumione komentarze, okazjonalne ukradkowe spojrzenia w stronę stolika numer 12. Eryk wyjął swój skórzany portfel Hermes mechanicznymi ruchami. Jego dłonie, te same dłonie, które podpisywały milionowe kontrakty, drżały lekko, gdy odliczał 10 banknotów 100-dolarowych. Położył je na stole, jak ktoś, kto wykłada przegrywające karty, nie patrząc nikomu w oczy. W kuchni Wiktoria opadła plecami na chłodną ścianę z kafelków, pozwalając sobie na dokładnie 30 sekund, aby drżenie minęło. Szef Stanisław, 60-letni mężczyzna, który pracował w Paryżu, zanim wrócił do Polski, podszedł bliżej. Słyszałem wszystko, powiedział po prostu po polsku. Połowa sali nagrała to na swoje telefony. To się rozejdzie w sieci. Nie obchodzi mnie to, odpowiedziała Wiktoria, prostując się ponownie. Mam rachunki do zapłacenia. Nie o tym mówię. Szef Stanisław uśmiechnął się tym uśmiechem kogoś, kto wiele w życiu widział. Mówię o tym, że zrobiłaś to, co każdy z nas chciałby zrobić przynajmniej raz w życiu. Posadziłaś jednego z tych idiotów na tyłku i zrobiłaś to z klasą. Ewa Jasińska, właścicielka restauracji, pojawiła się w drzwiach kuchni niczym zjawa od Chanel. Po 50-ce, z nienagannymi platynowymi włosami, oczami, które kalkulowały zyski i straty z precyzją maszyny. Wiktoria. Jej głos był neutralny, niemożliwy do rozszyfrowania. Moje biuro. Teraz. Serce Wiktorii opadło. Oczywiście, upokorzyła ważnego klienta, inwestora. Eryk Weiss prawdopodobnie miał koneksję z połową elity miasta. To była cena godności. Zawsze istniała jakaś cena. Kiedy szła za Ewą przez wyłożony dywanem korytarz w stronę biura, Wiktoria zastanawiała się, jak wytłumaczy Filipowi, dlaczego straciła pracę. Był zbyt bystry, by uwierzyć w wymijające wymówki. Będzie musiała powiedzieć prawdę i mieć nadzieję, że zrozumie, iż czasem stracić, ale z podniesioną głową jest warte więcej niż zyskać. Klęcząc. Biuro Ewy Jasińskiej lśniło bielą marmuru i nowoczesnej sztuki, w każdym starannie dobranym detalu, deklarując kobiecą potęgę. Właścicielka restauracji zasiadła za swoim szklanym biurkiem, a jej palce z perfekcyjnie wypielęgnowanymi paznokciami bębniły rytmicznie o blat.
Wie pani, ile Eryk Weiss wydaje tu miesięcznie? Ewa zapytała bez ogródek. Nie, proszę pani. 15 tysięcy dolarów? Średnio. Sprowadza ważnych klientów, finalizuje interesy przy naszych stołach. To ten typ klienta, który utrzymuje znaczenie takiego miejsca jak to. Wiktoria milczała, prosta jak struna, wyczekując ciosu. A pani, Ewa kontynuowała, właśnie zamieniła go w pośmiewisko. W 5 minut dokonała pani tego, czego jego byłe żony próbowały przez lata sądowych batalii. Cisza rozciągnęła się między nimi, gęsta jak syrop. Wiktoria słyszała przytłumiony gwar restauracji na zewnątrz, sztućce rozmowy, tę szczególną symfonię drogiego miejsca, udającego swobodne. Pani Jasińska, Wiktoria zaczęła, rozumiem, jeśli... Nic pani nie rozumie. Ewa ucięła, ale w jej głosie było teraz coś innego. Wstała, podeszła do okna wychodzącego na bulwary wiślane. Wie pani, dlaczego otworzyłam tę restaurację? Pytanie zaskoczyło Wiktorię. Nie, proszę pani, bo 20 lat temu byłam panią. Nie kelnerką, ale asystentką w kancelarii prawnej. Partnerzy zakładali się, ile czasu zajmie mi przespanie się z którymś z nich. Pewnego dnia jeden z nich zaoferował mi 5000 złotych, bym poszła na kolację z japońskim klientem, potowarzyszyła, jak to ujął. Ewa odwróciła się, a Wiktoria po raz pierwszy zobaczyła coś więcej niż maskę bizneswoman. Potrzebowałam pieniędzy. Mój ojciec był chory. Zgodziłam się. Klimatyzacja cicho szumiała. Na zewnątrz Warszawa pulsowała milionami swoich nieopowiedzianych historii. To była najgorsza noc w moim życiu. Ewa kontynuowała. Nie dlatego, że stało się coś strasznego, klient był nawet uprzejmy. Ale dlatego, że się sprzedałam. A kiedy raz się sprzedasz, następnym razem jest łatwiej. I następnym, aż pewnego dnia budzisz się i nie poznajesz osoby w lustrze. Wróciła do stołu, usiadła. Nie zostanie pani zwolniona, Wiktorio, ale sprawy się skomplikują. Eryk ma wpływy, będą konsekwencje. Wiem, odpowiedziała Wiktoria po prostu. Nie, nie wie pani. Ewa otworzyła szufladę, wyjęła tablet. Ale się pani dowie, proszę spojrzeć. Na ekranie filmik z TikToka miał już 500 000 wyświetleń. Tytuł: Kelnerka niszczy aroganckiego milionera z klasą. Komentarze były mieszaniną namiętnego wsparcia i okrutnych ataków. Ktoś już zidentyfikował pełne imię i nazwisko Wiktorii, dzielnicę Praga Południe, w której mieszkała. W 2 godziny, powiedziała Ewa. Proszę sobie wyobrazić, co będzie za 2 dni. Wiktorii ścisnęło żołądek. Filip, jego szkoła. Muszę odebrać brata. Anna już poszła. Zabierze go dziś wieczorem do siebie, dla bezpieczeństwa. Ewa Jasińska przyglądała się Wiktorii. Masz odwagę, dziewczyno, ale odwaga bez strategii to tylko piękna forma samobójstwa. Usiądź. Pomyślmy o kolejnych krokach.
W tym czasie na sali Eryk Weiss pił swoją piątą whisky. Jego twarz była maską wymuszonej normalności, podczas gdy jego wspólnicy próbowali ratować wieczór rozmowami o wszystkim, z wyjątkiem tego, co się wydarzyło. Ale czuł spojrzenia, słyszał szepty. Jego telefon wibrował nieustannie. Wiadomości, powiadomienia, alerty Google z jego nazwiskiem. Przepraszam. Wstał gwałtownie, rzucając więcej pieniędzy na stół. Zapłaćcie rachunek. Wyszedł z restauracji i zastał wilgotną warszawską noc, która na niego czekała. Jego Porsche stało zaparkowane z przodu, ale skinął głową parkingowemu, żeby poczekał i ruszył pieszo. Musiał pomyśleć, musiał zrozumieć, jak prosta zabawa mogła pójść tak źle. Nie po raz pierwszy zrobił coś takiego. Była ta recepcjonistka w Tulum, kwiaciarka w São Paulo, dziesiątki innych, których twarzy ledwie pamiętał. To była gra, sposób na zabicie czasu, na przypomnienie sobie i innym, kto jest na szczycie łańcucha pokarmowego. Ale ta Wiktoria, ona zrobiła coś, czego nikt wcześniej nie zrobił. Ujawniła go. Jego telefon zadzwonił. To był jego ojciec, dzwoniący z Houston. Co ty do diabła znowu zrobiłeś? Głos starca był czystym lodem. Ojcze, ja... Jest wszędzie, Eryku. Bloomberg podchwycił historię. Dziedzic funduszu inwestycyjnego upokarza kelnerkę. Otrzymuje lekcję pokory. Nasi inwestorzy zadają pytania. Chińczycy się zastanawiają. Eryk parł wzdłuż ulicy. Chińczycy? Z tego powodu? Bo jesteś idiotą, który nie rozumie, że żyjemy w erze internetu. Wszystko jest nagrywane. Wszystko staje się skandalem. A skandale kosztują pieniądze. Połączenie się urwało. Eryk stał tam w bezruchu, obserwując, jak miasto porusza się wokół niego. Uliczni sprzedawcy zamykający swoje stragany, pary wychodzące z restauracji, życie toczące się we wszystkich jego formach, podczas gdy jego starannie zbudowany świat zaczynał pękać. 3 dni później Wiktoria była w swoim mieszkaniu. Filip odrabiał lekcję przy kuchennym stole, gdy zadzwonił dzwonek do drzwi. Przez wizjer zobaczyła Eryka Weissa, wyglądającego na mniejszego bez kręgu wielbicieli, bez restauracji jako sceny. Otworzyła drzwi, ale go nie zaprosiła do środka. Czego chcesz? Porozmawiać. Tylko porozmawiać. Wyglądał na wyczerpanego, z zarostem, z zapadniętymi oczami. Proszę, masz 5 minut. Skinął głową, przeciągnął dłonią po włosach. Przyszedłem przeprosić. Nie, a nie tego rodzaju przeprosin, jakie składają bogaci ludzie, gdy zostaną złapani. Prawdziwych przeprosin. Dlaczego?
Ponieważ... Zawahał się. Ponieważ moja córka widziała film. Ma 12 lat. Mieszka z moją byłą w Miami. Zadzwoniła do mnie zapłakana, pytając, czy naprawdę taki jestem, czy w ten sposób traktuję wszystkie kobiety. Nie potrafiłem odpowiedzieć. Wiktoria skrzyżowała ramiona, czekając. Przez 3 dni myślałem nad odpowiedzią, kontynuował. I prawda jest taka, tak, taki jestem, albo byłem, nie wiem. Dorastałem wierząc, że pieniądze dają mi prawo do bawienia się ludźmi. Mój ojciec tak robił, mój dziadek tak robił. To było normalne. Normalne, powtórzyła Wiktoria z goryczą w głosie. Wiem, jak to brzmi. Uwierz mi, po przeczytaniu tysięcy komentarzy, w których nazywano mnie wszystkim, co tylko możesz sobie wyobrazić, wiem. Wsunął dłonie do kieszeni. Ale ty zrobiłaś coś, czego nikt nigdy nie zrobił. Sprawiłaś, że zobaczyłem, jak wyglądam z zewnątrz. I to jest żałosne. Filip pojawił się za Wiktorią. Wal, kto to? Czaszkano. Nikt ważny, odpowiedziała, lecz jej ton nieco złagodniał. Wróć do lekcji. Eryk obserwował, jak chłopiec znika. Twój brat, myśl tak, wychowujesz go sam, ale to nie twoja sprawa. Nie, nie jest. Wyjął z kieszeni kopertę. Oto $1000. Wiem, że zarobiłaś je tamtej nocy, ale wyszedłem bez spełnienia obietnicy. Nie chcę twoich pieniędzy. To nie jest jałmużna, to dług, sprawiedliwy dług. Położył kopertę na ziemi między nimi. I jest jeszcze jedna rzecz. Moja grupa tworzy program stypendialny dla studentów, którzy musieli przerwać studia. 5 pełnych stypendiów rocznie, włączając koszty utrzymania. Chciałbym nominować ciebie do pierwszego. Wiktoria zaśmiała się krótko, gorzko. Nie rozumiesz, prawda? Nie możesz kupić. Nie próbuję nic kupić, przerwał jej. Próbuję naprawić. Nie to, co ci zrobiłem, to jest nienaprawialne. Ale może to, co zrobię od teraz. Stypendium nie ma warunków, nic mi nie zawdzięczasz. Nie musisz mnie nawet nigdy więcej widzieć. To po prostu, to jest to, co powinno istnieć. Prawdziwe możliwości, nie upokarzające zakłady. Wiktoria studiowała go przez dłuższą chwilę. Było w nim coś innego, cecha, której nie potrafiła nazwać. Nie do końca pokora, ale może jej zalążek. Zastanowię się, powiedziała w końcu. Skinął głową. To wszystko, o co mogę prosić. Odwrócił się, żeby odejść, po czym zatrzymał się. Wiktoria, co powiedziałaś tamtej nocy o godności, która istnieje w każdej uczciwej pracy? Moja córka powiesiła to na ścianie w swoim pokoju. Wydrukowała z jednego z filmików. Powiedziała, że chce być taka jak ty, gdy dorośnie.
A potem odszedł, zostawiając Wiktorię stojącą w drzwiach, kopertę na ziemi między korytarzem a jej mieszkaniem, Filipa z ciekawością zaglądającego z kuchni, a miasto kontynuowało swój wieczny taniec na zewnątrz. Tydzień później Wiktoria wróciła na studia. Stypendium było prawdziwe, bez pułapek, bez żadnych ukrytych warunków. Eryk dotrzymał słowa i zniknął z jej życia. Czasami widywała go w wiadomościach. Skandal wymusił zmiany w jego firmie. Politykę dotyczącą mobbingu, programy różnorodności, rzeczy, które zawsze powinny były istnieć. Księżyc Powiśla przetrwał skandal. Co więcej, rozkwitł. Stał się nieoczekiwanym symbolem oporu, miejscem, gdzie kelnerka nauczyła milionera tego, czego miliony dolarów nie były w stanie kupić. Ewa Jasińska dała Wiktorii podwyżkę i elastyczne godziny pracy na czas studiów. Anna została jej najlepszą przyjaciółką, jedyną, która rozumiała ciężar stania się wiralową sensacją z dnia na dzień. I pewnego jasnego wieczoru, 2 lata później, gdy Wiktoria weszła na scenę, by odebrać dyplom z filologii angielskiej, Filip krzyknął z widowni: no to moja siostra, ta, co zna wszystkie języki. Uśmiechnęła się, trzymając dyplom, myśląc o matce, o godności, o tym, jak czasem największym zwycięstwem nie jest obalenie kogoś, lecz umiejętność podniesienia się. Jak czasem najpotężniejszy język to nie ten, który upokarza, lecz ten, który uczy. I gdzieś w mieście być może mężczyzna, który niegdyś zakładał się o godność innych, uczył swoją córkę, że prawdziwa siła nie polega na umniejszaniu innych, lecz na rozpoznaniu, kiedy samemu zostało się umniejszonym i wybraniu drogi do rozwoju. Księżyc Powiśla nadal tam jest, przy ulicy Wioślarskiej. Żyrandole nadal błyszczą, francuski jazz wciąż rozbrzmiewa, a wpływowi ludzie nadal zawierają tam milionowe interesy. Ale na wejściu wisi nowa tabliczka, mała, dyskretna, która głosi: godność nie ma ceny, szacunku się nie kupuje. I w każdy piątek o 20 stolik numer 12 pozostaje pusty. Nie z polecenia kierownictwa, lecz dlatego, że nikt nie chce siedzieć tam, gdzie imperium pewnego człowieka zaczęło się rozpadać i gdzie godność pewnej kobiety okazała się silniejsza niż 1000 dolarów.